Cześć, witajcie. Ja nazywam się Marysia Kruczek, a dzisiaj opowiem Wam o wdrażaniu zmiany do Waszej firmy. To jest taki temat, który bardzo wielu osobom spędza sen z powiek, ale też jest taka grupa osób, zazwyczaj przedsiębiorców, właścicieli, którzy uważają, że zmiana to jest coś takiego i zaraz zacznie się dziać coś zupełnie innego niż zakładaliśmy, że zarządzanie zmianą jest szybkie, proste i w zasadzie wystarczy, że pomyślę i zmiana już jest. Jak podejść do tematu w taki sposób, żeby zmiana mogła zostać wdrożona y, naprawdę sensownie, konkretnie, no i żeby nie pociągała za sobą jakichś negatywnych skutków. Po pierwsze, musisz się zastanowić, jaką zmianę chcesz wprowadzić i dlaczego tak jest. Zapewne coś Ci się nie podoba, widzisz jakieś słabe punkty, widzisz, że na przykład jakiś system po prostu kuleje i to jest świetny punkt zaczepienia do tego, żeby w ogóle zacząć. Pierwsze, co powinieneś zrobić, to nakreślić sobie taką bardzo luźną i niezobowiązującą wizję tego, jak dana zmiana miałaby wyglądać. O co tutaj chodzi? O to, żebyś w ogóle poczuł, czy ten kierunek zmiany to jest dobry kierunek i czy to ma sens. Także luźne myśli, luźne spostrzeżenia na zasadzie, a co by było, gdybym tą zmianę wprowadził? Póki co bez terminów, bez konkretnych zaangażowanych osób, tylko zupełnie luźna myśl. Ale co tutaj będzie ważne? Weź też pod uwagę taki aspekt, jak to, co dobrego wniesie w moim biznesie ta zmiana, ale też co złego, ponieważ zawsze zmiana niesie za sobą jakieś konsekwencje. Pomyślisz, o dobra, ciekawe, o co może tutaj chodzić. Przykład jest prosty. Jeżeli wprowadzasz jakąś zmianę u siebie w firmie, nie każdej osobie ona się może spodobać i nie każdy musi ją zrozumieć czy zaakceptować. Jakie tutaj mamy konsekwencje w tym wypadku? Niestety czasami ponosimy ofiary w ludziach i tracimy pracowników. Także trzeba to jak najbardziej mieć na uwadze też, że taka sytuacja może mieć miejsce. Dlatego myśl o pozytywach, ale pamiętaj też o tym, że zawsze mogą być jakieś ciemne strony zmiany, którą będziesz wprowadzać. Kiedy już masz taką mglistą wizję, jakby to mogło wyglądać, weź się do pracy z kartką.
Albo z dokumentem, z Excelem i zacznij troszeczkę bardziej tą wizję materializować. Zapisz, kto byłby odpowiedzialny za realizację zmiany w Twojej firmie. Napisz, ile zakładasz czasu na taką zmianę i oczywiście pamiętaj, że za każdym razem tam, gdzie jest człowiek, zmiana trwa. Nie próbuj tego zmienić na siłę, bo to się po prostu może źle skończyć i jacyś ludzie w Twojej firmie po prostu mogą nie wytrzymać takiego tempa. Na pewno nie jest to warte. Także pamiętaj, zmiana jest procesem, a nie jednorazową akcją. Przeanalizuj konkretnie, jakie korzyści będą płynęły ze zmiany, na jakie zagrożenia możesz liczyć, jak długofalowo ta korzyść przełoży się, ta zmiana przełoży się na korzyść w Twoim biznesie. Kiedy już przygotujesz taki dokument, przedstaw go osobie, która za tą zmianę będzie odpowiedzialna. Czasami jest tak, że nie ma osoby odpowiedzialnej innej niż Ty. To zależy od wielkości Twojej firmy, naturalnie. Natomiast jeżeli masz już większą strukturę, prawdopodobnie będziesz komuś delegował wdrożenie tej zmiany. Przygotuj taką osobę bardzo dokładnie do tego procesu. Przedstaw krok po kroku, co musi być zrobione, jakich efektów się spodziewamy, na jakie trudności możemy napotkać po, nasz, po drodze, ok, żeby ten proces był jak najbardziej bezpieczny. Oczywiście w trakcie kontroluj, czy wszystko idzie zgodnie z planem, czy są zakładane efekty, jakie są niekorzyści tych zmian, czy ludzie się buntują, czy może ludzie zadają pytania takie, których Ty nie zadałeś sobie wcześniej. Tak też może się zdarzyć. Najważniejsze jest to, żebyś pamiętał, że zarządzanie zmianą to nie jest tylko pstryknięcie palcem i nie jest to tylko kwestia tego, co znajduje się w Twojej głowie, a okej, pomyślałem, że warto byłoby coś zrobić, robię, no i czekam, czy, że tak powiem, to przynosi pozytywne efekty, czy nie. Dlaczego tak nie robimy? Dlatego, że zmiana jest najbardziej skuteczna wtedy, kiedy po prostu jest zakomunikowana wszystkim osobom, które w ten proces mają być zaangażowane. Zmieniaj, kształtuj swoją firmę, wpływaj na ludzi. Chcesz na pewno, żeby Twój biznes działał najlepiej, dlatego bądź otwarty na zmiany. No i pamiętaj też o tym, że z biegiem czasu, z nową technologią, z nowymi trendami trzeba być naprawdę bardzo na bieżąco i bardzo elastycznym i otwartym. Na dzisiaj to tyle. Zapraszam do następnego odcinka. Do zobaczenia!